Siemanko, witam was w pierwszym odcinku z G T A San Andreas. Tak, w pierwszym odcinku. Zaczynamy. Liberty City.
After five years on the East Coast, it was time to go home.
Dobra, wiem.
What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Taksi, jedziemy! No i psy nas złapali, no. Muzyka.
Passenger, show us your hand.
Wydupiej mi stąd. No patrz, wysiadł.
Stop. Get down on your knees.
Gdzie się kładziesz?
Now down on your stomach.
Jakiej dupie? Kładzie się, no.
There you go.
No ty się patrzysz.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
It's my money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Dobra. Obejrzeliśmy film. No bo coś mam z myszką. O, jest już. Tam, mam jechać. Dobra, jedziemy. What the fuck?
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Quit it! Moms are here.
Mom, they're up to something.
You picked the wrong house, fool!
Hey, hey, hey! Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill!
C J.
Ty chcesz mnie bić?
Oh, my dog! What? You wanna drive?
Dobra, wiem.
Yeah, that's cool.
Tu mamy dziś jechać? Mhm. What the hell? Na rowerku!
Follow my lead.
Znów B M X-ek. Trochę kondycji trzeba zażyć.
Take you back some, huh, C J? Yeah.
Tak, jedź, jedź, jedź.
Things has changed around here.
Jedź, bo nie wiem, gdzie skręcicie.
C J, watch your back round here, man.
I get so bad.
Ło ty ku...
I thought this was family's turf.
No patrz! Zabije mnie, no. Szybciej, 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 wydupiej, wydupiej. To ja to klikam. Yy.
Yeah, it's Temple Drive. Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
Z Ryderem.
You just a liability, C J. Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog? Yeah. Was it this bad before you left?
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
East Coast got you all thinned out, home.
What's happening, baby?
Domu, do domu jedziemy, do domu, do domu. Wiem, gdzie teraz jechać.
Holy schmoly!
Za Ryderem, wiem, że za Ryderem.
I know all the public bathrooms.
Trzeba cisnąć, trzeba cisnąć. On tam stoi? O ty. Tam stoi. Strzelają w niego.
What's the matter, fool? You tired?
Give me that bottle, man.
Najpierw, kurde, jedziesz wolno. Potem szybko, to się zdecyduj.
Keep up, motherfucker. I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
Nigersita.
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey.
Dobra, murzynie. Respekt. Ziu, driftujemy. Teraz jeszcze tu wlaść.
What the hell?
What the hell? Przecinaka? Nie mam przecinaka.
What?
Come on in, but don't get fresh.
Aż ty dawaj, dawaj kasę. Dawaj kasę. Tak, o, widzisz?
I blame society.
Dzięki.
Poppin', homie.
O kurde. Może ta będzie miała coś.
Yeah, but it was straight B S.
O, ty bić się chcesz? Gdzie do mnie? Gdzie do mnie? Gdzie, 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 gdzie?
Get the hell off.
To nic nie miała. Masz coś, jakiś problem, dziadku? Dziadek? Jakiś problem?
You got heart, huh?
Ta? Problem? Ach, ty, ty, ty.
You don't look like you need this no more.
Gdzie? Wydupiej.
Give me thirty mils morphine. Now.
I'm a man of peace, baby. I warn you, I'm delicate.
Takie bugi.
Okay, try not to hurt me.
Jaki ciul. Drzwi byś wyłamał. Hmm.
Mhm. Okej, dobra. Nagrywamy. Dobra. Zapisane, bo tamto to własne tak gram, wiecie. Tamte zapisy. O. A, nie, dobra, wiecie. No. Komornik dzwoni.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street.
Dobra, wiem. Wiem, mam gadać z nim, ta. Ryder, dobra.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
I smoke 'cause it gives me knowledge.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Like a raggedy ass
Czekajcie chwileczkę. Nie tu, chyba tu było. Controls? Nie, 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 nie. Audio jest. Eee... Tak, o, a radio ściszymy.
motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Wow.
Whatever. You got five minutes, I be cutting you like a D J.
W najbliższym czasie znajdzie się let's, też
So when you running off again?
I'm not. I'm taking a stand.
let's play albo zagrajmy w
Why?
My family, the homies is here.
Far Cry'a trzy.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Patrzcie, jak zachap... To jest hamulec.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Is you high?
Se pospaceruję.
Sit down, son.
Dzięki.
You got a style in mind?
Mm. Mm. Nie. sto pięćdziesiąt? Afro? O, takie afro to nie. O, to zobaczymy. Taki hippies. Nie, nie.
Man, I'm good.
Łysy. Dobra, dzięki.
Tell Big Smoke he needs a cut.
Skąd on mnie zna? <clears throat>
Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood.
Sorry.
All clean as shit. You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this.
A.
Then I'm gonna take care of business.
Tak, tak. Wiem, mamy napaść na nią. Ja mam niby zjeść coś, że energii mam dodać. Więcej mam tego, że biegać, a... A on ma chyba napaść. Dobra, idziemy. Drzwi by... No, i się zaciął. No, cześć. Cześć, witam was. Masz coś jeść?
Everything's well stacked, sir.
Tak, wiem, wiem. Dzięki.
Have a nice, cheesy day.
Dobra, dzięki. Co ten dupek będzie... No, znów te kurde... No, wiedziałem.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
This pizza parlor's no pushover.
Co mamy robić? Siadać. Uszczylo! Uszczylo, wsiadaj, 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 wsiadaj!
What you waiting for, fool?
Wsiadaj, bo nam pik! On chce nam tego.
Take us back to the Grove, motherfucker.
On chce nam dom zabrać. Szybko, jedź, jedź, jedź. Aż ci kurde znaki. Niepotrzebnie te znaki stoją. Zamknij drzwi, bo wypadniesz. Potrącę go. Jeżeli wylazie tutaj. A no, kubaniec, idziesz? Celuję. Celuję jak moja babcia. A tak się chodzi zakręt. Tylko niepotrzebnie ten słup są.
You drive like a little bitch.
Spaduwa. Sp- powiedziałem spaduwa. Patrz jaki ciotas. Co żeś, po, co żeś zrobił?
You ain't no mechanic.
Popsu-, popsułem Ryderowi samochód. Jeszcze się dymi. Ryder, zamknij drzwi, bo zawylecisz. Masz za to, Ryder, że ci popsułem. Cofnę ci. Professional. Wysiadamy od razu.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Tak, wiem, dobrze. Ej, tak, baju, baju. Kurde, myślałem, że kasę dostanę, no. Taki ciul. Dobra, idziemy zapisać. Idziemy zapisać. Pospacerujemy. Whistle. Jep, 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 jep.
Big Smoke. Zapisujemy, okej, dobra. Ciekawe co na górze jest. O, myszka mi nie działa. Czekajcie chwilę. O, coś, nie wiem, coś z myszką chyba mam. What the hell? Tu, otwieraj. Nie ma? Ło! Łoparat mogę zrobić. A, cykl zdjęcia. Sweetowacie sobie pierdzielę. Ale sweetowacia będzie.
Give me some dap, homie.
Ła! Ty hipisie. Jest, jest opcja zbliżenia? Wow! A! Tryb chwycenia. Czekajcie, palnę sobie dom. Ło kurde. A potem se fotki wkleję. Moja chata bez garażu. Dobra, nie wiem, coś... Nie, dalej mi się robi.
Am I invisible over here?
Kurczaki! Patrzcie, what the hell?
Come on.
Well, come on, come on, come on. Psikocz! A, wiem co będziemy robić. Psikoczem.
In jail, we pumped iron and watched
Kurde. No to Leo mnie zabije. Wydupiej powiedziałem.
Appreciate that. Thanks.
I kurde.
What wonderful drive.
Move.
Kurde, trzeba ściągnąć tego Far Cry'a, bo go zakupiłem, ale muszę ściągnąć niestety, bo wiecie, przez internet. Dobra, wiem. Co mam robić?
You go get them, and I'll keep the engine running.
Psikoć mam, tak? No dobra. Co ty chcesz, po ryju?
I try to be a good person.
A, posuń się. Aha, aha, taki cię. Fajnie? Będziesz mnie bić? Będziesz mnie bić? Sweet car. Dobra, jak do Sweeta mam iść, to dobra. Tutaj przeskoczy? O, przez płot. Łapsa, łopa Gangnam Style, yeah. Dobra, Sweeta wywalę, palnę go w łeb.
Come on, let's cruise in the Ballas territory.
A, ona balasów terytoria, dobra. Balasów czy tasów. Nie, jak chcecie, to może ta seria być na tym kanale. Jeżeli chcecie w ogóle. I
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Balazy, czy tam. Wow, ale tapeta. A ty gdzie uciekł? Aha, czy mnie zostawiasz? Dobra.
I'm gonna do this alone because I got B O. This is making me hungry.
Spadaj! Wydupiej, wydupiej, wydupiej! Go money, go money. O, balasy, ciutasy. No ja, chodźcie, chodźcie, come on. Przez dach, kurde.
What the fuck?
What the fuck? Aż ty masz, masz w dupę, masz w dupę, masz w dupę.
Get that fool!
Masz w ry... Po szczęce! I w dupę. Co ty chcesz? Ja to taki, kurde, taki bratny myślisz, że jestem, no? Co w rypry masz, masz, cyk, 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 cyk.
Come on, bitch.
Come on. O, widzicie, jest, jest. Dobra, wydupiej. Cześć, wezmę sobie motorek, dobra? Hmm. Dzięki ci. Parę metrów, ale mi się nie chciało iść. Chociaż ci odstawię. Cześć, dobra. No to nie przeskoczysz. Ty policja jesteś e, gruba z paśluch. A nie taki wysportowany jak ja. Ło, widzisz? All about the money. No teraz co? A, Sweet pewnie przyjeżdża. Dobra, to jest ostatnia misja, jaka jest.
Carl, quick, get in!
No, w tym odcinku pierwszym. Takim. Dobra. Dobra, i jedziemy do domu. Wydupiamy do domu.
Get us back to the hood, C J.
Wydupiamy do domu i się... No, dobra. Więc siema, do widzenia, żegnam was. Yy, jak zwykle Minecraft jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć fan! I zapraszam na kolejne odcinki. Serii z...
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Mam ra-, e, mam...
I'll catch up with you.
Ale dupa, ale dupa. O, dwieście dostałem w końcu. No to widzisz, no dobrze, dobrze. Dobra, zapiszemy. Tak, wiem, dobra, dobra, dobra. Musimy zapisać. Rider, okej, okej. I do widzenia, żegnam was. Zapraszam na kolejne odcinki. Będą wkrótce. Wkrótce. Dzisiaj jest wtorek? Wtorek. To chyba raczej co wtorek będzie G T A San Andreas. Zobaczymy jeszcze, zobac-, zobaczy się. Więc siema, do widzenia, żegnam was. C J w G T A San Andreas, a Minecraft dwa trzy cztery na YouTubie, a Karol w rzeczywistości. Siema. Ko, witam was, do widzenia.